Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może totalnie odmienić jakość życia. O zdrowych granicach. Zobaczymy, dlaczego ich stawianie jest tak kluczowe nie tylko dla naszej psychiki, ale i dla, no właśnie, dla naszego ciała. To naprawdę fascynujące, jak jedno łączy się z drugim.
No właśnie, zacznijmy od pytania, które chyba każdy sobie kiedyś zadał. Czy dbanie o siebie to egoizm? Bo wiecie, często mamy takie poczucie winy, kiedy chcemy postawić na swoim, zadbać o własne potrzeby. Pytanie brzmi, czy słusznie się tak czujemy?
Otóż nauka mówi tu jednym głosem i odpowiedź jest jednoznaczna. Absolutnie nie. Dbanie o siebie to nie jest żaden egoizm. To jest, powiedzmy to sobie wprost, fundament naszego zdrowia. I to zarówno psychicznego, jak i fizycznego. To jak dbanie o silnik w samochodzie, żeby w ogóle ruszył z miejsca. No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda w szczegółach.
Szybki rzut oka na nasz plan działania. Najpierw zobaczymy, jaki jest związek granic ze zdrowiem. Potem zdefiniujemy, czym są te zdrowe granice. Następnie, co najważniejsze, 5 strategii, jak je budować. Później praktyka, a na koniec krótkie podsumowanie. Zaczynajmy.
No dobrze, część pierwsza. Granice, a nasze zdrowie. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to dwa zupełnie osobne światy, prawda? Ale badania naukowe pokazują coś zupełnie innego. Okazuje się, że związek między nimi jest, no cóż, jest niezwykle silny i bezpośredni.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Ktoś przekracza nasze granice, a my nic z tym nie robimy. Co się dzieje w środku? Nasz organizm odpala syrenę alarmową i wtedy do akcji wkracza on, kortyzol, czyli słynny hormon stresu. Taki mały zastrzyk kortyzolu od czasu do czasu jest okej, nawet potrzebny, ale co, jeśli ta syrena wyje bez przerw?
No właśnie, wtedy zaczynają się problemy, bo chronicznie podniesiony kortyzol to istny sabotażysta dla naszego ciała. Co robi? Po pierwsze, osłabia odporność, łapiemy każdą infekcję. Po drugie, psuje trawienie i sen. Po trzecie, podnosi ciśnienie, co zwiększa ryzyko chorób serca. A na koniec dorzuca jeszcze problemy z nastrojem, takie jak lęki czy depresja. I to nie są jakieś wymysły, to są twarde fizjologiczne konsekwencje.
I mamy na to liczby. Jest takie badanie opublikowane w Psychosomatic Medicine, które pokazuje coś naprawdę uderzającego. Ludzie, którzy mają problem ze stawianiem granic, zgłaszają aż o 23% więcej różnych fizycznych dolegliwości. Mówimy o bólach głowy, problemach z żołądkiem, o całej masie rzeczy. To jest czarno na białym dowód, jak bardzo nasza psychika wpływa na ciało. Ale to jeszcze nie koniec złych wiadomości. Eksperci, jak na przykład dr John Gottman, mówią wprost: tkwienie w relacjach, gdzie granice są non-stop naruszane, to po prostu prosta droga do katastrofy psychicznej. To przepis na wypalenie, stany lękowe i depresję.
Okej, wiemy już, jakie jest ryzyko i jest ono, jak widać, całkiem spore. To teraz przejdźmy do czegoś bardziej konstruktywnego. Czym w ogóle są te słynne zdrowe granice i co dobrego mogą nam dać?
Zróbmy sobie taki mały test. Zastanówmy się, czy często czujemy się po prostu wyczerpani, bez energii? Albo czy łapiemy się na tym, że mamy do kogoś żal, bo znowu zrobiliśmy coś wbrew sobie? A może ciągle odkładamy swoje potrzeby na później, żeby komuś dogodzić? Poczucie przytłoczenia, bezsilności to wszystko są takie czerwone flagi, które krzyczą: hej, coś jest nie tak z granicami.
No dobrze, a co jest po drugiej stronie? Co zyskujemy, kiedy te granice w końcu postawimy? Korzyści są i to ogromne. Spójrzcie, największy kawałek tortu, aż 40% to redukcja stresu. To jest gigantyczna zmiana. Ale to nie wszystko. Do tego dochodzą lepsze, zdrowsze relacje, wzrasta poczucie własnej wartości i, co super ważne, odzyskujemy poczucie kontroli nad własnym życiem.
Super. Teoria umówiona. Ale teoria to jedno, a życie to drugie. Pytanie brzmi, jak się za to zabrać w praktyce? I właśnie tym zajmiemy się teraz. Przed nami 5 konkretnych, sprawdzonych strategii budowania mocniejszych granic.
Oto nasz plan gry. 5 kroków do celu. Krok pierwszy. Musimy w ogóle wiedzieć, czego chcemy i co jest dla nas ważne, czyli identyfikacja potrzeb. Krok drugi. Nauka tego magicznego słowa nie i to bez poczucia winy. Trzeci. Przyjrzenie się relacjom i ograniczenie tych, które nas wysysają z energii. Czwarty. Słuchanie własnego ciała, bo ono wie najlepiej. I piąty. Budowanie niezależności emocjonalnej, żeby nie szukać ciągle potwierdzenia na zewnątrz.
Zatrzymajmy się na chwilę przy kroku numer 2, czyli mówieniu nie. To jest prawdziwa sztuka. Zobaczcie na te przykłady. Po lewej stronie mamy takie typowe nie, które tak naprawdę jest niechętnym tak. To słynne uch, no dobra, zrobię to. Efekt? Złość i żal. A po prawej? Asertywność w czystej postaci. Nie mogę się teraz tym zająć. Albo po prostu nie dziękuję. Krótko, z szacunkiem, bez zbędnych tłumaczeń. Prawda, że brzmi inaczej? Różnica jest kolosalna.
A teraz krok czwarty, czyli uważność. Słuchajcie, nasze ciało jest genialnym systemem wczesnego ostrzegania. Zanim jeszcze nasz umysł zarejestruje, że coś jest nie tak, ciało już wysyła sygnały. Ten nagły ścisk w żołądku, napięte ramiona, to nie jest przypadek. To jest właśnie ten moment, kiedy nasze ciało mówi: uwaga, twoja granica została właśnie naruszona.
No dobrze, mamy już narzędzia. Zobaczmy teraz, jak ich używać w prawdziwym życiu. Weźmy na warsztat 3 pola bitwy. Dom, pracę i wszechobecny świat online.
Spójrzmy na konkretne sytuacje. Rodzina. Tu często słyszymy, no jak to, rodzinie odmówisz? Co robić? Wprowadzać zmiany powoli, ale być w tym konsekwentnym. Praca. Ciągła presja, żeby być online 24/7. Rozwiązanie? Jasno określone godziny pracy i trzymanie się ich. A życie cyfrowe? Te niekończące się powiadomienia. Tu rozwiązanie jest na wyciągnięcie ręki. Tryb nie przeszkadzać i świadome planowanie czasu na social media.
I tak, dochodzimy do samego końca, do podsumowania. Gdyby z tego całego naszego spotkania miała zostać w głowie jedna, najważniejsza myśl, to jaka by ona była?
Myślę, że da. Stawianie granic to nie egoizm. Powtórzmy to jeszcze raz. To nie jest egoizm. To jest fundamentalny akt dbania o siebie. To jest wręcz nasza odpowiedzialność, żeby chronić swoje zdrowie, swoją energię i swoje dobre samopoczucie.
I na sam koniec jeszcze jedna, bardzo ważna sprawa. Musimy pamiętać, że wszystkie treści, które tu przedstawiamy, mają charakter informacyjny i edukacyjny. To nie jest porada medycyna. To, o czym rozmawialiśmy, absolutnie nie może zastąpić wizyty u lekarza czy innego wykwalifikowanego specjalisty. Dlatego zanim ktokolwiek zdecyduje się na jakiekolwiek zmiany w swoim stylu życia, diecie czy zdrowiu, zwłaszcza jeśli ma jakieś choroby przewlekłe albo przyjmuje leki, to konsultacja z lekarzem jest po prostu konieczna. Cytowane tu badania naukowe są oczywiście cenne, ale mają charakter poglądowy i nie muszą pasować do każdej sytuacji. Podsumowując, nasze materiały edukują, ale ostateczne decyzje zdrowotne zawsze, ale to zawsze podejmujcie po konsultacji ze specjalistą.